No to jeszcze raz ja. Tak gwoli wyjaśnienia, co się tutaj dzisiaj dzieje, to to, że jestem, byłem sobie w Arkansas, miałem zrzutkę i jadę dalej na południe, czyli do miejscowości Robert, Louisiana, czyli po polsku będzie Robert, L A. I w związku z powyższym mogę przeciąć sobie Arkansas, Mississippi i troszeczkę Louisianę po prostu bocznymi drogami. Raz, że nie mam w ogóle wagi na przyczepie, więc mogę sobie jechać jak chcę. A druga sprawa, nie spodziewałem się, że tu będą takie, że tak powiem, najniższej kategorii drogi, na której mamy dwa pasy, medium tak zwane, czyli o, milicja, moment, moment, muszę zrzucić, bo to jest K dziewięć, więc powinien być spokojny. Duże pobocze plus dwa pasy w drugą stronę. W tej chwili coś tutaj się zawęża odrobinkę i powiem szczerze, nie byłem, byłem zaskoczony jakością dróg w ogóle, tak odsuwając się od interstate'u. Niewiarygodne. Czekajcie, odsunę tą kamerę, żeby tej meli nie było. Zjadę na jakiś truck stop, zaraz to po prostu to wszystko myję tą szybę, żeby to miało jakiś smak. A druga sprawa, uwielbiam takimi drogami jeździć, zawsze mogę zobaczyć inny świat, inne wsie, inny klimat. Każdy stan ma coś innego do zaoferowania, a szczególnie właśnie Stany Południowe. I powiem wam, że klimat jest niewiarygodny, jest po prostu coś innego. Bardzo mi się podoba. Nie mówię, że jest to miejsce, w którym bym się z mety przeprowadził i tak dalej, ale na pewno ma do zaoferowania większy spokój na sercu i na głowie niż te durne, duże miasta, które są na, na przykład, nie wiem, Nowy Jork czy tam w stanie New Jersey. To już w ogóle szkoda gadać. Chicago, to też jest dramat. A tu proszę, takiego bardziej to wszystko zbliżone do klasycznej wsi niż takiej wsi, gdzie każdy pilnuje tego, żeby trawa była bardzo intensywnie wykoszona. O, tak zwane mobile home, o, są to domki, które można przyjechać specjalną przyczepą i go zabrać ten domek na przykład w inne miejsca. Do tego już się zabierzemy. Ale jest, naprawdę wam powiem, to zupełnie inny świat. Mi się to bardzo podoba. I tego typu forma na przykład wypoczynku bardziej mi odpowiada jechać w takie strony daleko od cywilizacji i poznać tak zwanych lokalesów, nie? Zobaczyć, jak oni żyją. Jedyne co teraz jest godzina, u mnie już jest pierwsza, druga zaraz. Także jeszcze pewnie trochę pojadę. I planuję gdzieś tu zjechać, jaką restauracyjkę wyłapać. Na tak zwane właśnie lokalesy, jakieś żarcie lokalesowe, czyli ich nie mięcho i ich nie przyprawy. I to jest najciekawsze, co może być. No, nigdy nie wiadomo, co z tego wyjdzie, nie? <laughs> Ale warto próbować. A południowe jak najbardziej, póki co najbardziej mi chyba tutaj odpowiada. Jest fantastyczne. No i takie dróżki. Jazdy mam jeszcze, nie wiem, ponad dwieście czterdzieści, około dwieście czterdzieści mil do celu, czyli cztery godziny. O no proszę, nawet ktoś ma kunia, czy tam dwa konie.
Można mieć kunia, wszystko można mieć. Pytanie, co się chce mieć. Tu jakiś stadion. No generalnie powiem wam naprawdę petarda, to przejechać takimi miejscami. Tylko oczywiście nie z taką szybą, bo to szału dosyć. Także utnę już to wideo. Nie będę go za bardzo rozciągał. Wymyję szybę i wtedy będzie miało to zupełnie inny wymiar, bo tak to... A my tutaj gdzieś jesteśmy, o, wzdłuż Mississippi gonimy. Jest to droga numer jeden. Nie wiem, czy będzie tu coś widać? Tak jest. Mississippi, a my jedziemy wzdłuż po stronie stanu Mississippi. Po drugiej stronie jeszcze jest chyba Arkansas. Także powiem wam szczerze, a drogi jak widać takie o. Z tego co pamiętam, kiedyś tak wyglądały krajowe drogi. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem. Mm, tak totalnie odsunięte drogi od, yy, od cywilizacji, a naprawdę duże, piękne i szerokie. I, i ruch jest taki jak widać, no pełen luz. Praktycznie zero górek tutaj, teren jest niesamowity, naprawdę fajnie. Coś innego. I przyznaję jedną rzecz, że naprawdę niesamowicie głowa wypoczywa. Taki po prostu umysłowy relaks. Nie korzystam praktycznie w ogóle z internetu teraz, to oprócz tego, tego, że uploaduję jakieś tam filmy czy zdjęcia, ale powiem wam szczerze, petarda, nie? Najchętniej bym się zatrzymał, kuźwa, i został sobie jeden dzień. Dobra, zmykam.